Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. A B C żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Dziś kontynuujemy temat zmęczenia. Jak mówiłam Państwu w poprzedniej audycji, pacjenci do gabinetu często nie przychodzą tylko z nadwagą czy problemami gastrycznymi, ale właśnie z tym, że nie mają energii, a przez to są po prostu nieszczęśliwi. Opowiedziałam poprzednio, czym jest zmęczenie i jakie może mieć ono podłoże i że jeśli rano mimo wypoczętej nocy wstajemy zmęczeni, to jeśli nie ma jakiegoś uzasadnienia chwilowego, na przykład pracy nocnej, podróży, zmiany czasu, sesji studenckiej czy projektów pracy, to powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na swój styl życia, dlatego że krótkotrwałe zmęczenie fizyczne czy mentalne jest w porządku, ale przewlekłe zmęczenie spowoduje w niedalekim czasie pogorszenie funkcji poznawczych, problemy ze snem, czasem z jelitami, żołądkiem, migreny, ale też drażliwość, zmienność wypróżnień, zaburzenia miesiączkowania, cukrzycę czy nawet nadciśnienie. Kiedy staje się to niebezpieczne? Właśnie kiedy zaczynamy chorować, ale i kiedy zaczyna nas to zmęczenie definiować i przeszkadza w codziennym funkcjonowaniu. Jak rozprawić się ze zmęczeniem w kilku solidnych krokach? Zmiana dotyczy stylu życia. Pierwszą grupą działań jest higiena życia i to możemy sobie dać za darmo. Działania powinny skupić się na regulacji cyklu okołodobowego, regularne chodzenie spać jak najwcześniej z książką, a nie z telefonem. Spokojny, nieprzerwany sen uratuje cukrzyków, ciśnieniowców, jelitowców i nerwicowców. Warto powalczyć o sen, bo to najlepszy booster naszego zdrowia. Druga grupa działań w walce o energię to planowanie dnia względem zasobów energetycznych, jakie mamy. I o ile moim ulubionym hasłem jest chińskie przysłowie, jak masz mało czasu, to znajdź sobie jeszcze jedno zajęcie, o tyle w tym przypadku należy zaplanować mniej rzeczy w ciągu dnia, aby mieć czas na oddech i odpoczynek. Dając z siebie światu więcej niż mamy w zasobach energetycznych, powodujemy, że poza ewentualnym kredytem hipotecznym mamy do spłacenia dług zdrowotny, którego odsetki mogą nas nawet zabić. Trzecia grupa działań to paliwo, dieta i adekwatny do potrzeb sposób odżywiania. Zaznaczyłam to poprzednio w audycji i chciałabym, by dziś wybrzmiało to jeszcze mocniej, że w przewlekłym zmęczeniu nie stosujemy diet redukcyjnych. Wdrażamy należne kalorie i pracujemy mocno jakościowo. Oliwy, oleje, orzechy najwyższej jakości, białko pochodzenia zwierzęcego i roślinnego, jak najwięcej warzyw i owoców, szczególnie tych antyoksydacyjnych. I suplementacja takich witamin jak witamina D, u kobiet często niedoborowy jest jod czy wapń, żelazo, magnez oraz wsparcie fitoterapią, czyli naturalnymi wyciągami z roślin o działaniu tonizującym i odpornościowym. Czwarty krok to znalezienie czasu na wypoczynek w ciągu dnia. Nie mówię tu o leżeniu plackiem przed telewizorem, a o aktywnym i aktywizującym odpoczynku i relaksie, pod warunkiem, że nas to nie męczy za bardzo. Relaks ma być nastawiony na nas samych, a nie na poczucie zadowolenia, że zrobiliśmy tylko coś dla kogoś. I na koniec aktywność fizyczna.
Ona jest idealnym wentylem bezpieczeństwa dla przebodźcowania. Ta umiarkowana działa relaksująco i tonizująco na organizm. A niestety znam więcej przypadków osób wycieńczonych, którzy na wieczór biegną na siłownię, z której wychodzą na kolanach i nie mają oni ani czasu, ani przestrzeni na regenerację, która jest przecież podstawą. Z ostrożności tu dodam, żeby nie kupować też tony witamin, związków mineralnych i innych suplementów czy rodzajów energetyków, bo ktoś gdzieś powiedział, że niwelują one zmęczenie. Jeżeli organizm nie jest odpowiednio odżywiony, wyspany, to nie przyniosą one żadnych dodatkowych efektów, a jedynie wyczyszczą portfel. Wiele substancji w energetykach czy kawie ma za zadanie tylko zaburzać sygnał o zmęczeniu i mimo nazwy energetyk nie dają energii na dłuższą metę, a tylko przyspieszają jej utratę. Zachęcam, korzystając z luźniejszego czasu urlopowego, do postawienia na siebie i zaopiekowania swoich zasobów energetycznych przed kolejnym sezonem jesienno-zimowym.